Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym Ewangeliarzu Litewskim. Dziś chcemy porozmawiać o dewocjonaliach i biżuterii religijnej. I choć pozornie są do siebie podobne, to jednak niosą ze sobą różne znaczenie. Powiemy także, czy różaniec na nadgarstku to akt pobożności, czy może modny gadżet. I jakie symbole wybieramy i dlaczego. Krystyna Juckiewicz, zapraszam.
Nazywam się Franciszek Rutkowski, jestem przy Rosie, sprzedaję pamiątki, dewocjonalia, przewodniki, magnesy, no wszystkie rzeczy takie pamiątkowe. Bo ja tu niedaleko mieszkam i widziałem, że tu jeden pan sprzedawał na takim malutkim stoliczku. I tam jakaś jego tam żona była, czy tam jakaś, to, no jakaś dwie osoby byli takie. I oni, no widzę, że tak sprzedawali książeczki, pocztówki sprzedawali, to tak. No ja tak sobie popatrzył. Autobusem przyjedziesz drugi raz, popatrzysz, popatrzysz, o, no to dla mnie to pasowałaby ta praca, bo mnie litewskie takie nie za bardzo jest. Poszedł do samorządu. Raz samorząd ten, tej znaczy się dzielnicy, bo rozumiem. Znaczy się zagadałem tam z sekretarką, że ja by chciałby dostać pozwolenie i sprzedawać pamiątki. A tam jest człowiek jeden. I mówię, takie dobrze, tak będziemy dwóch, weselej będzie. No. Później utrzymałem to pozwolenie. Tak, to ta brama. Tutaj tak trzeba, żeby było pomienić troszeczkę, żeby było tak. Zacząłem trochę szukać jakiegoś innego towaru troszeczkę jeszcze. Tam trochę bursztynu zaczął z tego sprzedawać. Tak nie za dużo, po troszeczkę, tak, ale to też tam z bursztynem to było trochę ciekawe, bo tam przyjadę, a to bursztyn, a to plastik, ja mówię, to z miodu zrobione, panie, to nie, a na słońcu widzisz, leży, nie topnieje, kurde. <laughs> <laughs> No takie śmieszne rzeczy ludzie gadają, kurde, my możemy sprawdzić, nie ma problemu. Niektórzy przyjeżdżają, tak, a to poświęcony? Ja mówię, panie, ja ж nie ksiądz, musisz sam osobiście iść do zakrystii, do księdza i prosić, żeby poświęcili. No. Ja mówię, no jeżeli chcecie jakiś różaniec, czy obrazek, czy medalik ja mam, czy, no szkaplerzów to ja nie mam. No bo szkaplerzy to nie tak. W Polsce tego wszystkiego jest. To trzeba mieć to, co w Polsce nie ma. Różańca ja mam bursztynowych, a drewnianych nie mam, bo w Polsce tam moc tych różańców. Ja chcę powiedzieć, co, jak ja zacząłem pracować, przyjeżdża rodzina z Polski z dziećmi, popatrzysz, no przykład jest z kogo wziąć, rozumiesz? Dzieci to słuchają, oni, ojciec czy ta mama coś powie. No, ja po prostu dziwił się z początku. Teraz jakoś tego, jakoś tak, a tamte lata to było, gdzie tak można powiedzieć, 2005, 2008 rok. No takie przyjemne, no tak i od tych ludzi dostajesz taka ciepłość, taka chęć i do pracy, i do wszystkiego. Kiedyś byli takie ciężkie chwile tam w życiu, jak miałem rozwód, to mnie różaniec bardzo pomógł. No. Ja każdy dzień musiał odmawiać i tak chyba przez rok czasu. Zdrowaś Maryja, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus, Święta Maryja, Matka Boża, módl za nami grzesznymi, w śmierci naszej.
Jakie są główne różnice między dewocjonaliami a biżuterią religijną?
Różnica polega na tym, że dewocjonalia, nazwa, to słowo pochodzi od słowa łacińskiego devotionare, co znaczy poświęcić. Więc dewocjonalia są poświęcone. I tutaj trzeba uważać, bo mogą być poświęcone Bogu, ale w nasze czasy mogą być też poświęcone innym duchom. I to jest bardzo niebezpieczne. Ale to są dewocjonalia. Natomiast biżuteria jest po prostu z takim znakiem estetycznym.
Jakie znaczenie symboliczne mają najczęściej spotykane motywy w biżuterii religijnej?
Biżuteria od dawien dawna ludzie po prostu wierzący chcieli w jakiś sposób podkreślić to, że są ludźmi wierzącymi. I dlatego na przykład krzyż może być chyba najstarszą dewocjonalią, która nam przypomina, właśnie ma przypominać, że na tym krzyżu, na tym znaku zmarł sam Jezus Chrystus. I zmarł z tego, z tego powodu, żeby nam przywrócić życie wieczne. Po prostu, żeby nas uwolnić od śmierci. Ale dzisiaj, no, niestety mało o tym pamiętają. A to jest najgłówniejszy motyw Właśnie pokazać, że Chrystus, Bóg, umiera za nas, żeby my byli szczęśliwymi. Poza tym na przykład motywy inne to są też przypomnienie, że święci o nas pamiętają, że my też o świętych pamiętamy, więc w tej dziedzinie mamy medaliki różnego rodzaju. Na medalikach mamy Matkę Boską albo jakichś świętych. No też czasem są medaliki z sercem Pana Jezusa. Więc to wszystko, no, <laughs> główny motyw wiara, żeby wierzyć w to, co nosimy, żeby no, myśleć o tym, co nosimy, a nie tak po prostu.
Czy noszenie biżuterii religijnej może być formą ewangelizacji i świadectwem wiary w przestrzeni publicznej?
Formą świadectwa wiary chyba nie bardzo. No bo świadectwo wiary z czynów więcej wychodzi, a nie z tego, co kto nosi. Więc, ale w jakiś sposób może dzięki wstawiennictwu świętych czy Boga, może ktoś i zwróci na to uwagę, może komuś zabije serce mocniej, że jak zobaczy krzyżyk, czy medalik, czy jakiś różańczyk. Wiem, że na palcu różańce na przykład bardzo ludzi pociągają, nawet tych takich mniej wierzących, ale jak zobaczą, przypatrzą się, że to jest różaniec, że to nie jest zwykły pierścionek, więc no, tak reagują troszkę inaczej niż zwykle. Ładne to. Noszenie dewocjonali na pewno ma wielki wpływ na ludzi, dlatego że no, to jeszcze jest związane z Bogiem. To jest jeszcze działanie większe, działanie Boga przez tego człowieka. No a biżuteria chrześcijańska myślę, że też jest dobra to.
Kalendarium na najbliższy tydzień. Kościół katolicki. 2 sierpnia wspomnienie Najświętszej Maryi Panny Królowej Aniołów, zwane inaczej Matki Bożej Anielskiej z Porcjunkuli. Wspomnienie obchodzone od początku XIII wieku za sprawą świętego Franciszka z Asyżu. W tym dniu można otrzymać odpust zupełny. 6 sierpnia święto Przemienienia Pańskiego. Na górze Tabor Jezus w asyście Mojżesza i Eliasza przemienili się wobec swoich uczniów Piotra, Jakuba i Jana, utwierdzając ich w przekonaniu o objawieniu się Boga. Początki święta sięgają VI wieku. Kościół prawosławny. 2 sierpnia wierni obchodzą święto proroka Eliasza z IV wieku przed naszą erą. Jest jednym z najbardziej czczonych proroków w cerkwi, znaną postacią biblijną ze Starego Testamentu. W tym dniu wierni modlą się do proroka Eliasza o zesłanie deszczu podczas suszy lub o szczęśliwe zakończenie żniw. 4 sierpnia wspomnienie świętej równej apostolom Marii Magdaleny z I wieku. Była wierną uczennicą Jezusa Chrystusa. Jako pierwsza dowiedziała się o zmartwychwstaniu Pana. W cerkwi nazywana jest niewiastą niosącą wonności.
Kościół grecko-katolicki. 6 sierpnia wierni obchodzą święto Przemienienia Pańskiego. Należy do najstarszych i najważniejszych świąt liturgicznych Kościoła. W tym dniu w świątyniach święci się pierwsze zebrane owoce z ogrodów i sadów. 8 sierpnia wspomnienie świętego Emiliana, biskupa Kyzikosy z przełomu VIII i IX wieku. A już za chwilę komentarz do Ewangelii wygłosi ksiądz Witas Kakniawičius.
Kiekvieną sekmadienį, kada perskaitau Evangeliją, pirmiausia klausiu savęs, ko šita Evangelija moko mane.
Po przeczytaniu niedzielnego Słowa Bożego zadaję sobie pytanie, czego ten fragment Ewangelii może mnie nauczyć?
Ir šio sekmadienio Evangelijoje užstrigo žodžiai: žiūrėkite, saugokitės bet kokio godumo, nes jei kas ir turi apsčiai, jo gyvybė nepriklauso nuo turto.
Słowo Boże na tę niedzielę przypomina: uważajcie i strzeżcie się wszelkiej chciwości, bo nawet gdy ktoś ma wszystkiego w nadmiarze, to życie jego nie zależy od jego mienia.
Štai Viešpats ragina, kad mes išmoktume būti turtingi pas Dievą.
Ewangelia zachęca nas więc, abyśmy nie gromadzili dóbr materialnych, lecz stawali się bogaci przed Bogiem.
Kai žvelgiame į Pranciškaus gyvenimą, mes matome, kaip jis pradžioje, būdamas jaunas, norėjo užkovoti visą pasaulį, bet vėliau supratęs, kad ne pasaulio jam reikia, o Dievo meilės, jis gebėjo atsisakyti viso turto ir stengėsi viskuo dalintis su kitais, kad tik vis labiau gebėtų mylėti Dievą ir parodyti kitiems pavyzdį, kaip reikia mylėti.
Spoglądając na przykład świętego Franciszka, widzimy człowieka, który w młodości pragnął zdobywać świat, lecz z czasem zrozumiał, że prawdziwego spełnienia nie daje władza ani bogactwo, lecz miłość Boża. Potrafił uwolnić się od dóbr materialnych i przez resztę życia dzielił się tym, co miał, ukazując miłość do Boga i bliźniego. Stał się doskonałym przykładem tego, jak należy miłować. W niedzielę w liturgii Kościoła wspominamy świętego Jana Marię Vianneya, proboszcza z Ars.
Rytoj švęsime Jono kunigo Marijos Vianėjo
Jego życie również jest pięknym świadectwem wiary i oddania.
dieną. Ir jis mums yra tas pavyzdys, nors jam kunigystę pasiekti buvo sunku, bet jis be galo turėjo mylinčią širdį ir tai matė seminarijos rektorius ir jam padėjo pasiekti kunigystę.
Choć miał trudności z nauką w seminarium, a droga do kapłaństwa nie była dla niego łatwa. Przełożeni dostrzegli w nim dobre i szlachetne serce. Wielką pomocą dla niego był opat Balley, który wspierał go w posłudze konfesjonału oraz w prowadzeniu duchowych rozmów.
Vėliau abatas Belis padėjo jam, kad jis galėtų klausyti ir išpažinčių ir padėti žmonėms.
Jako proboszcz z Ars, święty Jan Maria Vianney w pełni zrealizował swoje powołanie.
Ir kai tapo Arso klebonu, jis tai gebėjo pilnai išpildyti per savo maldą pavyzdį ir atsidavimą tuometiniams žmonėms.
Poprzez surową ascezę, gorliwą modlitwę, świadectwo życia i pełne oddanie służbie Bogu oraz ludziom.
Tad ir mes prašykime Viešpatį, kur Kristus sako, jūs mylėkite vienas kitą, kaip aš jus mylėjau.
Zainspirowani tymi przykładami, dodajmy dziś do naszej modlitwy słowa Jezusa z Ewangelii: miłujcie się wzajemnie, tak jak ja was umiłowałem.
Meilė te padeda ir mums būti tokiais sekant Jėzų.
Dlatego niech miłość pomaga nam w codziennym naśladowaniu Chrystusa.